Hej, witam wszystkich. Na wstępie powiem tak, że to, co obiecałem w ostatniej misji Let's Play Call of Duty 4, to tego dokonam, czyli obiecałem, że nagram misję dodatkową, czyli epilog. Tak, oto tu. No to tak, zaczynamy. Przejdę go na poborowym, bo chcę go przejść i wam pokazać tą misję dodatkową. A więc ostatecznie powiem, że definitywnie seria Zagrajmy w Call of Duty 4 została zakończona. To jest misja dodatkowa z tej serii tylko. No to co, zaczynamy. Tynk, tynk. Ta misja jest bardzo fajna. Jesteśmy sobie w samolocie, który został porwany przez terrorystów i musimy uratować pewnego VIP-a, który znajduje się w jednej z kabin. Czyli rozpierducha na maksa. Tak jak to już przystało. O lol. Ale wyrąbało. Jeżeli ktoś będzie mówił, że jestem ciotą czy coś, bo gram na poborowym, to ja to zostawiam bez komentarza, nie? Bo każdy gra tak, jak chce. A ja poborowy wziąłem dlatego, żeby tą misję szybko, sprawnie przejść. A nie? Tak. Tak jak mówię, takie denne komentarze będę zostawiał bez wypowiedzi po prostu. Jak ktoś umie lepiej, to niech to pokaże. No. I właśnie dotarliśmy do VIP-a. <gasps> Oj, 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 oj. Co ja zrobiłem? W nóżki. Sorka za tą nieudaną próbę. Sorry, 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 jeszcze raz sorry. Zabiłem swojego przyjaciela. Ale udało się. I teraz najlepsze.
I jeb. Trochę polatamy? No to lecimy. I tak oto kończy się misja dodatkowa. Jeszcze raz sorry za tą wpadkę. No. To... O, tak to się kończy. No to co? No to na razie już wszystkim. Seria zakończona. Może zacznę z czegoś innego, z jakiejś innej gry serii. Ale na razie... Na razie nie. To nara wszystkim, cześć.